Źle. Cześć kochane. Postanowiłam zrobić Wam taki filmik prezentujący wyłącznie komplety Safarii. Komplety Safarii marki Kokoro są wykonane z dzianiny dresowej, bawełnianej, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu. Są to trzyczęściowe komplety składające się z bluzeczki, z fantastycznej spódnicy ciętej ze skosa, z dużymi kieszeniami oraz marynarki. Marynarki, żakietu. Na sobie mam w tej chwili kolor kamel. Piękny, ciepły kolor kamel. Połączony on jest z guziczkami w kolorze denim, imitującymi jeanso, jeans. Bardzo pięknie zrobione są kieszenie. No i zapinane są rękawki, tak jak w koszulach, jak w jeansowych kurteczkach. O, widzicie? Ja wy, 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 sobie wywijam te rękawki, ponieważ bardzo lubię nosić w ogóle rękawy trzy czwarte, to jest inna sprawa. E, ale tak jak Wy możecie sobie nosić zapięte. I teraz tak, Safarii ma y, wiązanie, które możecie sobie wiązać oczywiście na brzuszku, ale możecie też sobie przewiązać z tyłu. Kiedy wiążecie z tyłu, one nadal utrzymuje nam fajną linię, taką nadaje nam troszeczkę talii. No zobaczcie, tak się prezentuje z tyłu. Powolutku dochodzimy do tego, co jest pod spodem. E, przyjrzyjcie się, piękny karczek, jest niesamowicie wygodny. Występuje w dwóch rozmiarach ten komplet. L na X L, czyli to jest tak między trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści dwa i czterdzieści cztery również może założyć sobie ten komplet L na X L. dwa na trzy X L to jest dla pań czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt. A nawet czasami też pięćdziesiąt dwa wchodzą mi. E, tylko wtedy, kiedy macie duży biust, no to wiadomo, że się tutaj możecie już nie dopiąć. Ale ten jest na przykład na biust, e, sto piętnaście, sto, sto piętnaście, sto siedemnaście, ten L X L, ja mam go właśnie w tej chwili na sobie. dwa na trzy X L jest na biust tak sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. To jest idealny komplet, słuchajcie, na teraz. Kiedy jeszcze nie jest upalnie, możecie sobie założyć właśnie taką marynareczkę i jest idealny po prostu na tą porę. I tak jak mówiłam, może się łączyć ze wszystkim, ponieważ są tutaj dodatki a la jeans. Możecie łączyć je również ze swoimi spodniami jeansowymi. Generalnie marynarki Safarii pasują do spodni, do spódnic, do leginsów, także do spódniczek krótkich, do spódniczek długich, a nawet do sukienek takich ołówkowych na przykład możecie założyć. Ja w tej chwili zdejmę marynareczkę i pokażę Wam, jak wygląda bluzka oraz spódniczka.
No zobaczcie, bluzeczka jest taka oversize'owa, luźniutka, fajna, wykończone są wywinięciem. A tutaj, tak jak mówiłam, jest kieszonka. Kieszonka e, też z dzianiny dresowej, bo to wszystko ze sobą musi współgrać, e, imitująca jeans. Bluzeczkę możecie sobie wyjąć w ten sposób i nosić ją tak jak teraz, tak? Możecie sobie włożyć tak jak ja za gumę, bo spódnica jest na gumie szerokiej, zaraz Wam pokażę. I wtedy mamy taki efekt asymetrii. Spódnica cięta jest ze skosa, co powoduje, że nie poszerza. Idealnie dopasowuje się do sylwetki. Im bardziej się rozciąga guma, tym bardziej spódniczka osiąga pion. Jest taka półkloszowa. Ma duże kieszenie, niesamowicie wygodna. Zobaczcie, sięga mi tuż nad kostkę, a nawet nie, nie, można powiedzieć, że do kostek jest, tak? Fantastycznie wygląda do bucików na koturny, do klapek, do, nawet do trampek. I teraz zobaczcie, to jest nasza spódnica, która jest wykonana na szerokiej gumie. Guma jest o szerokości osiem centymetrów, co powoduje, że delikatnie nam wypłaszcza brzuszek. E, bardzo ładnie się układa wtedy tutaj ta spódnica, nie powoduje wybrzuszenia, tak jak niektóre na cienkich gumach spódniczki nam się po prostu e, robią takie mm, brzuszki dodatkowe. Tutaj nam pięknie wypłaszcza, a dodatkowo jest takim elementem ozdobnym, który mm, powoduje, że mamy wrażenie, że tu jest jakiś pasek, tak? Kolor kamel jest przecudny. Występuje również w kolorze e, pudrowego różu oraz mięty. Za chwileczkę się przebiorę w inne kolorki. Cena tego kompletu dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Jak za trzyczęściowy komplet uważam, że to jest bardzo dobra cena. I kiedy możemy nosić te komplety? Cały czas. Cały rok. Dlatego, że dzianina dresowa jest tak doskonałym materiałem na każdą porę roku. Kolorystyka beżowa pasuje też o każdej porze roku, więc możecie ją nosić cały czas. Możecie teraz założyć na upał i nie ugotujecie się absolutnie, bo jest przewiewna, jest naturalna. Możecie założyć również jesienią, możecie założyć zimą, bo spódniczki te będą przepięknie wyglądać do kozaczków. A na górę na przykład możecie sobie założyć właśnie marynareczkę, którą przed chwilą zdjęłam i będziecie mieć całoroczny komplet. Jest niesamowicie wygodny, niesamowicie e, taki, e, który połączy Wam się z tymi rzeczami, które już macie w szafie. E, twarzowy, dodaje młodości, świeżości.
Nic dodać, nic ująć, dziewczyny. Przepiękny komplet. Polecam. Możecie nas odwiedzić w zakątku Mody Kokoro w Pabianicach na ulicy Konopnickiej trzydzieści dziewięć i tutaj sobie przymierzyć na miejscu. Bądź możecie do nas napisać wiadomości tuż pod postem, w komentarzu również możecie zamieścić informację, że jesteście zainteresowane, a wiadomości oczywiście na Messengera. Zapraszam serdecznie, Kokoro Moda kłania się i poczekajcie na następny filmik z innym kolorem. Pa!